Siemanko, ja jestem SManiak. To jest kolejny już piąty odcinek z naszej serii oczywiście. Polski Rolnik sezon trzeci, odcinek piąty. Mamy dzisiaj aktualnie... Mm, niech to tylko zobaczę. Mm, mamy dzisiaj ogólnie poniedziałek, trzeciego lutego, godzina dziewiąta pięćdziesiąt pięć. W farmingu jest to trzeci dzień jesieni, godzina osiemnasta osiem. Jak widzicie, dzisiaj oczywiście pierwszy plan to jest nasza C trzysta pięćdziesiąt pięć. To tak. Palimy oczywiście naszą pięćdziesiątkę piątkę. No robi się trochę za głośno, ale to tam chyba przyciszę. Teraz tak o. Dobra. Oczywiście idziemy sobie dzisiaj ciąć pszeniczkę czy jęczmień. Spinamy oczywiście auton, autonkę do sześćdziesiątki. Oczywiście, jak widzicie, w sześćdziesiątce została zdjęta kabina. Jest teraz bez kabiny. Ale to tylko na ten okres le letni. Bo tak to normalnie ona jest. Tylko leży w stodole. Dobra, palimy. Teraz tak, to, to było pole osiemdziesiąt jeden, tak, tak. Dobra. Teraz tak, byleby tutaj wziąć i wyjechać. I nie zawalić opryskiwacz. Oho, i, i, za, i zawadziłem, super. Jak widzicie, oczywiście stoi bizon. <clears throat> Dobra. Przepalanie, ogień, światełka. Pojedziemy sobie tędy. Pod mostem, jak najbardziej. Przepalanie oczywiście naszej C trzysta pięćdziesiąt pięć. Przy, przyczepa oczywiście bez nadstawek. Znaczy mam ogólnie nadstawki, ale w kolorze czerwonym, a nie w szarym. Także trzeba było coś ogólnie kupić, a ma ciężko pod górkę podjechać.
Tak to jest. <clears throat> Ogień. Tu, dobra, idę sobie aktualnie naszą oczywiście pięćdziesiąt piątką na pole pszenicy, jęczmienia. Ogólnie dziękuję za całą aktywność pod tą serią, bo widzę, że wam się ogólnie seria podoba. Dobra, nic nie jedzie. Jedziemy oczywiście dalej. <clears throat> To jest tutaj gdzieś ogólnie na, na lewo. To jest tutaj zjazd. Dobra, zjechaliśmy jak najbardziej. <clears throat> Dobra, tutaj mam oczywiście nasze pole jęczmieniem. I w sumie widzimy się, jak przeprowadzę ogólnie bizona, bo jednak jazda na pole bizonem i ciągnikiem z, z przyczepą to jednak takie ciekawe nie jest, także cięcie i widzimy się, jak już będę na, na polu. Dobra, witam was aktualnie po krótkim cięciu. Jak, jak widzicie, bizonik stoi jak na polu jak najbardziej. Tniemy sobie oczywiście na sieczkę. Sieczkarnia jest rozłożona. Dobra, dostaw palnik. Także dobra. Motowidło trochę do, do góry. No, dobra. Ogień. Żniwa dwadzieścia dwadzieścia z bizonikiem. <clears throat> Ogólnie ja się, ja się nie spodziewałem, żeby, żeby z tego pola jakoś, jakoś super wsypało dużo. No ale, ale zawsze. <clears throat> Jakoś to ogólnie idzie. Jeden pasek mam aktualnie przejechany. Ogólnie, jeżeli lubicie tą serię, to, to możecie zostawić oczywiście lajka w górę, komentarz oraz subskrypcję. Lecimy po tysiąc cały czas.
Tutaj ogólnie, jak widzicie, mamy słup wysokiego, wysokiego napięcia. Także trzeba by tak jeszcze wyciąć obok, obok niego. <clears throat> Dobra, jakoś to ogólnie idzie. Tutaj sobie wykosimy jeszcze jeden przejazd, żeby od, od słupa tutaj już trochę wykosić. I sobie ogólnie rozłożymy sobie już ogólnie naszą oczywiście rurę. Mamy już prawie, że więcej jak połowę. <clears throat> Zaraz będziemy się sypać. Tak, także <clears throat> no, bizonik w polu. Może nam się uda to gdzieś ściąć. Ale nie wiem. Mm. Mm. Dobra, idzie. Coś mi się ogólnie wydaje, że z tego pola będzie tego trochę jednak. Przyjechałem niecały, niecały jeden raz dookoła już pewno prawie jest. Także no. Sypie ładnie. Jakoś na zimę będziemy to sprzedawali. Oczywiście. Nie dojadę, nie ma szans. Stój. Dobra. Idziemy sobie w tym momencie po przeciągnik z przyczepą. Jak najbardziej. Idziemy sobie tutaj po ścieżce. Bo czemu nie? <clears throat> Odpalim. <clears throat> Ogień.
Tutaj już ogólnie widzicie, sąsiad sobie zebrał. Nawet ma zgrubrowane. Już gotowe podsiewy. My dopiero jeszcze tniemy. Ale, ale tutaj miał posiane zboże zimowe, także jakoś to ogólnie mu wyrosło. Jeszcze się nie chwalił ile, ale, ale wyrosło. <clears throat> No tutaj jest te krzaki. Trzeba się ogólnie prze, jakoś, jakoś przejechać. Dobra. Mm. Ogólnie to zdjęcie na, na miniaturkę będę już miał ogólnie. To nie będzie żadny z tych, który jest teraz. Dobra, mam aktualnie dziesięć minut odcineczkę. I jeszcze dziesięć. Który sobie ogólnie pokusimy. Dobra, składaj rurę. <clears throat> Oczywiście załączamy cały mechanizm młócący i dalej lecimy ciąć. Także no, to tak się trochę na łuk prze przejedziemy. Na, pap na paprzeczniaku oczywiście. <clears throat> Dobra, podnoś. Wjeżdżam sobie w tym momencie w dru drugi przejazd. Tam oczywiście nie, nie włączyłem świateł. Będzie trzeba ładować akum akumulator. No, no co poradzisz. Na razie, na razie ogólnie nic. Także no. Tak to właśnie będzie. Mam aktualnie połowę zbiornika.
Dawaj, Bizon, dawaj. Gazuj. <clears throat> Może za parę sezonów Osiego wymienię na jakiegoś Claasa albo New Hollanda. No, Bizon to jest jednak Bizon, no ale no. Jest, jest po polsku. Ale jednak coś większego by się, by, by się ogólnie przydało. Jeszcze ogólnie daje radę. Jeszcze, ale jeszcze takie za dwa sezony, trzy. To już będzie, no tak trochę ciężko. No nie powiem, że nie. Jeżeli chodzi o wygodę, o wygodę żniw. To tak będzie tak średnio bym powiedział. Dobra. <clears throat> Jeszcze ogólnie to przewieziemy tego. Przewieziemy tutaj Belarusa z tym. Belarusa z przyczepem. Ale to już też ewentualnie, że zobaczymy już w Belarusie. dziewięćdziesiąt procent napełnienia. Będziemy się chyba ogólnie sypać na, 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 na poprzeczniak ogólnie. Także na spokojnie. Da radę. No mówię. Jest, jest poprzecznik. I oczywiście sypiemy w tym momencie. Idziemy do naszej sześćdziesiątki. Dobra, pal. Tutaj jeszcze wejdzie sto na max. Pojechać do domu i ewentualnie przejdziemy tym Belarusem. <clears throat> Dobra. Sypaj, sypaj, sypaj. I tak o. Idziemy do domu. W tym momencie. Bizona sobie mogę zgasić. Dobra, bizon zgaszony. My idziemy aktualnie do domu, bo jednak no przyczepa zboża jednak, żeby tak stała na wietrze, no to to nie jest jakoś, jakoś potrzebne. Jednak, żeby było w tym silosie to zboże, to jednak by było lepiej.
Dobra, nikt nie jedzie. Pójdę sobie oczywiście tutaj górką. <clears throat> Ale idzie, kurde. Polska moc to jest to. <clears throat> Ogólnie dziękuję wam za wszystkie te, za wszystkie lajki, wyświetlenia, subskrypcje od tego roku. To, to jest ogólnie mega wszystko, ja wam powiem. <clears throat> C W R złom. Jak najbardziej. Oho. I teraz tylko pytanie, czy ja tutaj wyjadę z tej górki. Stój kierownik, stój. O hamulcach. Jeszcze hamulce ma dobre. Tak nawet. Także no. Dobra, ogień dalej. Oczywiście. Lecimy. <clears throat> Dobra, ogień dalej. Na farmę w ogóle muszę wam pokazać jedną, jedną zmianę na gospodarstwie. A mianowicie to jest to, że ogólnie kurde, źle wjechałem. Tu oczywiście stoi sobie czwórka dwanaście zero cztery. I tak. <clears throat> Dobra. Tutaj jak widzicie, są sobie biny zamiast tej stodoły. Miałem sypać ogólnie zboże po stodołach. Dobra, sypiłem oczywiście.
Dobra, zgasimy ją. Mamy w tym momencie aktualnie osiemnaście minut odcinka, także zapalimy sobie jeszcze Belarusa. Jak widzicie, Belarus ogólnie stoi bez tura. Bez tura stoi. Jak na razie nie jest używany. Dobra, palimy. Dobra, zapalił. Oczywiście z tyłu mamy autosankę z, z, z nastawkami. Także dobra. Wykręcimy tutaj. No, spokojnie. Dobra. Jedziemy oczywiście. Belarus Power. Godzina dwudziesta zero dwa. Idziemy sobie aktualnie teraz na pole. Ale idziemy, powiem. Belarusik. Górka. Trochę zwolnił. Ale i tak dalej idzie. To jest to. <clears throat> Pojedziemy się, wysypiemy trochę stamtąd. Będziemy ogólnie ten odcineczek kończyć. Nic nie jedzie oczywiście. <clears throat> Dobra, skręcamy. Dobra, tutaj oczywiście są zakręty porobione. Idziemy sobie teraz wysypać jeszcze. Dobra, w tym momencie aktualnie będziemy ten odcinek kończyć. Zachęcam do zostawienia łapeczki, subskrypcji, dzwon-, dzwoneczka oraz komentarza. Ja jestem SManiak. Zapraszam na kolejne odcinki. Na Oświetlę z Lisem, na nową serię, która będzie raczej chyba jutro. I co? I to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć!